Cześć, z tej strony Poke Trener Maciek. Czy tam PT Maciek po prostu, chyba to będzie lepiej. Witam was w kolejnej serii na moim kanale, czyli Pokémon Ruby Locked Nuzlocke. Wyjątkowej serii, takiej powrotowej, nie wiem, co mam powiedzieć, wróciłem po prostu. Przez długi czas mnie nie było, bo nie chciało mi się nic nie nagrywać, nie miałem pomysłu. I też jakby nie chciałem kontynuować mojego starego pomysłu, żeby nagrywać wszystkie gry Pokémon po kolei, bo nie widziałem w tym sensu. Bo inni polscy youtuberzy już to zrobili, więc gdybym ja zrobił to samo, to znowu by byłoby to samo. Po prostu. Dlatego ja stwierdziłem, że zacznę inną serię, czyli Locked Nuzlocke. Nie widziałem tego jeszcze na polskim YouTubie. Wpadłem na ten pomysł, nie wiem, czy on się już na amerykańskim pojawił, bądź może się pojawił. I jestem wręcz tego chyba pewien, że się pojawił. No, pomysł polega na tym, że mamy tutaj zwykłego Nuzlocke'a, czyli trzy zasady po pierwsze, trzeba je wytłumaczyć. Pierwsza zasada jest taka, że w każdej lokacji łapiemy tylko pierwszego spotkanego Pokemona, nie liczą się Pokemony, które ktoś nam da, bądź Pokemony fabularne. Druga zasada, jeżeli Pokemon ma HP równe 0, to uznajemy, że umarł i już go nie używamy. Jeżeli wszystkie nam padną, game over, kaput, nie ma. Zasada trzecia jest taka, że musimy każdego Pokemona nazwać, żeby jakąś tam z nim więź zacisnąć, coś takiego. I teraz dwie nowe zasady z okazji Locked wersji. Pierwsza, nie wolno nam się leczyć w centrach Pokémon i już shotgun w nogę. Już oberwałeś. To jest tak wielki ból, że nie można korzystać z centrum Pokémon. Ale jest trudniej. Jedynie jak będziemy zdobyć jakąś odznakę, to będzie w postaci jakby takiego żetonu, że możemy się raz uleczyć. Ale nie, że wszystkie Pokémon, tylko ten jeden konkretny skład mam ze sobą, żeby się raz uleczyć po jakiejś odznace na przykład, bo to jednak PP się w końcu zużyją, czyli możliwości ruchów ataków, a nie ma tyle eterów w grze. Więc nie wiem, jakby to czasami po prostu trzeba się uleczyć. Te chyba 9 razy będę mógł się uleczyć, bo jest 8 odznak i przed ligą 9 raz. No to 9 razy będę mógł się uleczyć podczas całej gry. I piąta zasada. Nie mogę korzystać z center, tych z marketów nie mogę korzystać. Pokemonowych. A to już nie ma też żadnych wyjątków. Nie mogę tam w ogóle wchodzić, czyli wszystkie itemy, jakie będę miał typu Pokeball, lekarstwa, albo znajdę swoje podróże, albo ktoś mi da. Łaskawca jakiś. No i tak to wygląda. Więc co? Zaczynajmy. Ja jestem TPMaciek i zapraszam was jeszcze raz do oglądania. Tutaj miałem próbny save, sobie czy to wszystko działa. Działa, wszystko sobie już ustawiłem. Nowa gra w takim razie.
Cześć, przepraszam za spóźnienie. Witaj w świecie Pokemonów. Moje imię Birch. Wołają na mnie profesor Pokémon. A to coś, co nazywam Pokemonami. Świat jest pełen różnych kreatur, Pokemonów. Pokemony żyją z ludźmi. Przyjaźnią się, bawią się, współpracują, walczą. Wszystko to razem. Czyli taka prosta formułka pokemonowa. Jak zawsze, profesor tutaj tam gada bzdurki. No. I teraz, czy jestem bojem, czy dziewczynką? Ja jestem bojem. Jestem chłopakiem i nazywam się rzecz jasna moim imieniem, jak to się zna. Jest to osoba o imieniu na M, która nigdy swoich serii nie kończy. I no w sumie raz skończyła, ale zwykle nie kończy. Mam nadzieję, że to nie inaczej. Niczego nie jestem w stanie wam obiecać. Czy mi się w połowie nie znudzi, tak powiem. To w sumie mi się już znudziło. Więc możliwe, że za w połowie przerwy za rok dokończę. Beka będzie. No dobra. No tak, i teraz zaczyna się nasza przygoda. Dawaj, dawaj, ja już chcę grać. No, jestem ready, ready, jestem gotowy. Czasami też mi może tak głos się ewentualnie zmieniać. A raz mogę piszczeć czasami, bo po prostu zmienia mi się ten głos, jeszcze mi się do końca nie zmienił. O tak. O, gdzieś przyjechaliśmy. Gdzie my jesteśmy? Mama, Maciek, witaj kochanie. W końcu się przeprowadziliśmy do Little Town. To nasz nowy dom. Chodźmy szybko do środka. Też tak będę tam wam tłumaczył mniej więcej to tak na wpół, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Bym każdego słowa pojedynczego tłumaczył, bo on tutaj za długo siedział nad tym. Spójrz, Maciek, jak tutaj dobrze. Jeszcze ekipa przeprowadzkowa pracuje nad te Pokemony przeprowadzkowe pracują, żeby tam nam wszystko ustawić. No, ale nowego telewizora to żeś nie kupiła, matka. Skąpa ty jesteś. Kochanie, idź na swój zegarek w swoim pokoju. Sam się nastawi przez internet, ja sobie idę z domu. Maciek, idź do pokoju na zegarek. No dobra, mamo, idę do pokoju, nastawię ten obsrany zegarek. Co my tu mamy? GameCube'a i Game Boy Advance. To jest sen, ta gra nie istnieje, już to jestem tego pewien, bo jakbym ja miał Game Boya Advance i GameCube'a, no to kurna. Ja bym nie nagrywał tego, ja bym sobie pograć.
No. Ale Switch też jest spoko, Switch też jest dobrą konsolą. Tylko ja mówię tu o retro. No. Tu jest nasze Hoenn. I to skubaństwo, te ścieżki wodne, ich jest tyle. Ja miał taką kartkę tutaj sobie rozpisaną, ja sobie pisał, której już łapałem Pokemona, w której nie. Żeby mi się nie pogubiło. Zawsze mi się to cholerstwo gubi. Nastawmy zegarek. Która godzina? Niech będzie 16. Ja chcę mieć równo. Dobra. Jest 16. O. Maciek, świetnie. Zejdź na dół, proszę cię. Już schodzę, mamusiu. Co na obiad? O, patrz, Maciek, szybko, szybko, szybko. To gym, sala gimnastyczna w Petalburgu. Twój tata. A oto była sala w Petalburgu. No i cholera, żeś się spóźnił. Nie zobaczyłeś swojego ojca. Ale nieważne. Będziesz mógł go spotkać, jak tam wyruszysz. On powiedział, że ma takiego przyjaciela, profesora Bircha. Mieszka w następnych drzwiach, to nasi sąsiedzi, idź ich odwiedzić. Już idę, mamo. Czemu matka mnie tam wysyła? Jak chce sąsiadów zagaić, to niech sama pójdzie. O, witaj, ty? O, Maciek, ten to jest nasz sąsiad, witaj. I zobacz do góry, tam jest moja córka. Już idę. Kto tu jest? Jakaś ślicznotka? A, podleczone Pokemonki, wszystko gotowe i... Kim ty jesteś? A, Maciek! Witaj, przeprowadziłeś się dzisiaj. Nazywam się May, miło mi cię poznać. Moim marzeniem było mieć przyjaciela, który ruszyłby ze mną w wielką przygodę Pokémon. Mój tata to profesor Birch. Jest świetny, Maciek. Mam nadzieję, że są przyjaciółmi. Tak. No. Tata pomógł mi złapać mojego Pokemona. Do zobaczenia następnym razem. Chyba złapać. Bo nasza swojego Pokemona ma. No. To my idziemy. Du, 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 du. Słyszałem jakieś tam dziwne dźwięki stamtąd. Pomocy, pomocy, coś takiego. No dobrze. Pomocy, pomocy! Proszę, pomocy, pomóż mi. Tam moja walizka, pokebole, szybko. Szybko, już ja idę, przepraszam pana, szybciej. I co to jest?
Torchi, Trico, Torchic i Mudkip. Startery, którego z nich wybrać? Tu jest gekon jakiś drzewny, kurczak i jakaś błotna ryba. Którego wybrać? O mój Boże, nie wiem którego. O! Dobra, podejdźmy do tego tak na poważnie. Gra będzie trudna. Dobrze o tym wiemy wszyscy. Wybranie ognistego startera to jest jak samobójstwo. Pierwszy gym to jest kamienny. I małe szanse, że złapię do czegoś czasu coś przydatnego, co mi innego pomoże. A też się przeekspiać nie mogę, bo PP. Nie mogę mieć miliona PP. To jest ważne. Wodny albo trawiasty. Wybiorę Trico. Można powiedzieć, robisz to, bo Trico najbardziej lubisz. No niby tak, ale Trico ma na początku ruchy absorbujące energię, co oznacza, że będzie miał więcej HP. Czyli to jest dla mnie bardzo dobrze. Lepiej niż Mudkip, przecież Mudkip ma problemy już na trzeciej sali, a Trico dopiero ma na czwartej sali problemy. A do tamtego momentu na pewno już coś złapie wodnego. Bo tu się dużo tych wodnych ścieżek, jak mówiłem. Więc ja wybiorę Trico mimo wszystko na początek gry. Trico, to ciebie wybieram. Zaczynamy. A, Poochyena, idź Trico. Jaka naturka? Parę z nich znam. Teraz gram akurat w Brilliant Diamond i przepraszam pamiętać powoli. Gently. Nie znam. Pound. O, chyba jakiś mamy zwiększony fizyczny atak, bo aż tyle chyba nie powinien zabierać tym poundem. Sobie między odcinkami sprawdzę na drugi odcinek wam powiem, co robi to Gently, co on ma. Uff. Tak, tutaj jakiś ekspedycja, coś takiego. Dziękuję ci bardzo. Ach, to ty, Maciek. Tak, chodź do mnie w laboratorium, ok? No więc Maciek, dziękuję ci za to, że mnie uratowałeś przed tą Poochyeną. W nagrodę za to chciałbym ci dać tego Pokemona, oto Trico, weź go sobie. Jest beznadziejny. Dziękuję, profesorze. Czy chcesz go nazwać? No muszę go nazwać. Teraz jak go nazwiemy? Ogólnie no muszę go nazwać. I może kojarzyć jakąś serię gier jak Sonic the Hedgehog. To właśnie jest taka postać jak Espio the Chameleon. To jest taki kameleon, ale wygląda się to jak taki gekon. I trochę wygląda jak Trico, tylko że on jest fioletowy. A ja go nazwę mimo wszystko Espio. Nazwę go Espio.
Espio. No. Dziękuję ci. Zwiąż więź między tobą a twoim Pokemonem, tym trenerem. Moja córka May czeka na ciebie na 103 drodze. Tak, znam ją. Idziemy jej nakopać. Dobra. To musimy iść nakopać May. Rozumiemy. Zadanie proste. A ty kim jesteś? Dasz mi coś? Z dzikiej trawy możecie skoczyć Pokemony. No wiem to. I właśnie o tym mówił. Dzikie Pokemony. Jednym z nich jest Wurmple, czyli taki Caterpie trzeciej generacji, tylko troszkę ciekawszy. Espio. Mamy 35 poundów. Na początku użyję Lira, żeby mu zniżyć defensywę, żeby mniej poundów z niego zmarnować. Przed walką z May zawsze sobie lubię wbić poziom 6, żeby mi troszkę łatwiej poszło. Użyjemy jeszcze jednego Lira. On nam zniżył speeda. Bo chciałbym go na jednego pounda wykończyć. Na raz zejdziesz, ten bardzo szybki coś. Chyba mam... Nie, kurna, nie zeszedł. Chyba mam abilitkę pod speeda, bo... Znaczy naturkę, bo on mi już zniżył dwa razy wtedy speeda, teraz trzeci raz. Dopiero teraz mnie wyprzedził. W sumie sprawdzę, co ja mamy za abilitkę. Znaczy naturkę, kurna, miesza mi się już. A ty kim jesteś? Jeśli twoje Pokemony są obolałe, idź do centrum Pokémon. Wiesz co, stary? Ja nie mogę. I co ja mam teraz zrobić? Co mi teraz powiesz? Gdy ja do centrum... No nie warto już marnować teraz czasu, bo niby mógłbym poczekać, żeby go tymi lirami zrobić, ale on mi wtedy zadał 2 damage'a. A ja wolę nie otrzymywać obrażeń przed May. Chyba że zrobię coś takiego, że po walce z May i dopiero kiedy otrzymam Pokédex, bo nawet jeżeli teraz mój Pokémon padnie, to nie zginie, bo dopóki nie otrzymałem Pokédexa i Pokeboli, zasady Nuzlocke nie wchodzą w grę. O, mamy właśnie Absorb. Więc może ustalimy sobie, że od razu po walce z May, kiedy otrzymamy Pokédex i Pokebole, raz się będziemy mogli jeszcze uleczyć. Chyba to nie dobry pomysł, właśnie, że teraz tak się nie męczyć. Że wtedy od razu będę mógł się uleczyć i dopiero wtedy zaczniemy taką prawdziwą serię, ok? Cześć. Chodź do Pokemarketu. Tu masz kupować różne przedmioty, ale ty nie. Masz tu potionka, się idź nim wypchaj, już więcej nam ci nic nie damy. Wiadomo, nie dadzą mi nic, bo ja nie mogę korzystać z Pokemarketów. Czyli z tych niebieskich budynków, ani z tych czerwonych. Z tych czerwonych, jeżeli będę miał jakąś odznakę zdobędę, to wtedy będę mógł. Będę używać tego 10 razy w grze. Pierwszy raz to po takim całym tutorialu, a potem po każdej odznace i przed ligą. Tak sobie ustaliłem.
Postgame'u nie będę przychodził, bo nie ma po co. Tam są tylko legendarne Pokemony, nie ma jakiegoś wyzwania wielkiego. To jest ta cała May, chodźmy do niej. Jakieś Pokemony, ścieżka 103. Uuu, cześć Maciek! Mój tata, widzę, że mój tata dał ci Pokemona w prezencie. Może jakaś szybka walka, co? Szybciutka waleczka, co? I z takimi nowymi trenerami. Pewnie zawalczymy, chodź tu. Let's go. Nasza pierwsza walka trenerska. Maciek versus May. Trenerka May chce walczyć. Jest do walki Torchika. Espio, wybieram ciebie. No, użyjmy Pound. Będzie to najbardziej efektywne na niego. Ile on zabiera? Użyjemy jednego Lira. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby mieć większą przewagę nad tym Pokemonem. Jednak ja z nim nie chcę przegrać, bo to takie byłoby, że on jakiś czas zadaje dodatkowe utrudnienia, a nie umiem tylu walki pokonać. Pewnie, że umiem. Wszystko przemyślane, widzicie? Na czerwonym ją rozwalam. 7. poziom, tak się wygrywa walki. Trenerka May pokonana. A to było świetne, Maciek, było świetny. 300 pokedolarów. Inkasuje hajs i jest git. Tak. Ten Pokémon Maciek był świetny. Będziemy przyjaciółmi, nasza przygoda. Chodź do laboratorium, Jezus Maria. Co ta dziewczyna ma z tą przyjaźnią, no w kółko. Będziemy przyjaciółmi, wyruszymy razem w podróż, będzie fajnie. Maciek, szybko, chodźmy, chodźmy. Tak, już idę, dziewczyno. No poczekaj na mnie. Ja nie mam jeszcze butów do biegania. Dobra, jak chodzę do laboratorium, to idziemy do laboratorium. O, sam idę sobie już. O, witaj Maciek. May mówiła mi, co się stało. Świetnie. Pomożecie mi razem z May swoją przygodą i pomożecie mi uzupełnić Pokédex. Ja ci nie pomogę. Choćbym chciał, nie mogę. Przykro mi, nie pomogę ci. No May, daj bole. Tak, i May nam daje Pokebole. Mamy Pokebole, tam robić Pokemona. Świetnie, May. Dziękuję. Czy oni nas uleczyli, czy nie? No nie. Ale mamusia nas chyba uleczy.
O, Maciek. Tak, wielka przygoda. Bill dał ci Pokemona, pomożesz mu. Świetnie. Będziesz szybszy, jeżeli weźmiesz to. Daje właśnie nam teraz buty do biegania. Bo w świecie Pokemonów bez butów do biegania jest zakaz biegania. Tak. Przytrzymaj B, żeby biec. Tak. Matko, ja nie potrzebuję instrukcji, jak się biega. Tak. Czy ona podleczyła Pokemona już? No do centrum Pokemon nie dojdę, nie spotykając takiego Pokemona, więc uznajmy, że ona jest jakim jednym z tych 10 centrum Pokemon, które mogę użyć i ona mi podleczy Pokemonka. Tak. Ona mi podleczy Pokemona i to był jeden z 10 razy, kiedy mogłem to zrobić. Kolejny raz będę mógł dopiero, kiedy będę po pierwszej odznace, czyli po walce chyba z Roxaną. Ale to na dzisiaj to tyle, ponieważ no mniej więcej wam powiedziałem wszystkie zasady, co nas obowiązują. Jeśli chodzi o legendarne Pokemony, to tylko tego okładkowego, którego widzieliście na początku. To jedyny, jaki mógł użyć legendarny Pokemon. Żeby też, bo to i tak jest trudne, więc będę mógł używać tego jednego legendarnego. Espio jest. Tu, du, du, tak się pyka i jest Espio. Więc zaczynamy z save. Trzeba wielka przygoda. Czy chcę skasować poprzedni zapis save'a? Chcę skasować. Nowy zapis. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Żegna się z wami TPMaciek. Do zobaczenia. Cześć.